Cześć, tu Piotrek Wojtyna. Nadaję z mojego fanpage'a prosty, prosty biznes. I dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o, o pewnej autorce, a mianowicie o pewnej o autorce, o, o pewnej książce, a mianowicie o charakterystyce, o charakterystyce i przyszłości zjawiska multilevel marketingu w gospodarce polskiej i światowej. Napisała to doktor Alina Vogelgesang, autorka jest, jest doktorem ekonomii. I dlaczego Ci o tym mówię? Zaraz o tym Ci powiem, zamiast, zanim o tym Ci powiem, pozwolisz, że jeszcze to, jeszcze udostępnię to na moim, chciałbym to udostępnić również na moim profilu prywatnym. Ok, zaraz udostępnię, udostępnię na swoim profilu i już wracam, o, już wracam do siebie. Ok, chwileczkę właśnie, jak to się robi? Jak to można zrobić? Udostępnij. Ok, może udostępnij w. Chwila, chwila, sorry, ale wiesz co, po prostu yy, udostępnij na swojej osi czasu. Tak. Yy. Dobra. W porządku. Poszło. Udało mi się udostępnić. Słuchaj, no niestety, Facebook jest taki, że, <laughs> że co chwila coś zmienia i to, co się okazało, że, że działało jeszcze w ubiegłym tygodniu, dzisiaj patrzę, po prostu lipa, za przeproszeniem, nie działa, tak? Okej, dobra. Słuchaj, jeszcze raz. Więc chcę Ci dzisiaj opowiedzieć o książce Multilevel Marketing w gospodarce polskiej i światowej. Autorem książki jest doktor Alina Vogelgesang. A czego, dlaczego Ci o tym, o tej książce mówię? Dlatego mówię Ci o tej książce, bo jest to książka przede wszystkim napisana dla, dla, dla osób, dla liderów przede wszystkim, którzy zajmują się multilevel marketingiem i z tego mają po prostu pieniądze, żyją z tego. Druga rzecz jest to również dla ludzi, którzy być może zastanawiają się na przy-, o tym, czym tak naprawdę jest multilevel marketing, bo wokół w ogóle tego, tej działalności biznesowej narosło mnóstwo mitów, czasami po prostu różne ludzie mają bardzo różne wyobrażenia.
I ta książka pozwoli Ci, jeśli chcesz na przykład e, przede wszystkim spojrzeć na ten, na ten biznes, bo jest to po prostu biznes, jak, jak na, na, na zagadnienie biznesowe czy też ekonomiczne, to przypomnę Ci, jest to pisana właśnie z pozycji doktora ekonomii. Jedna rzecz. Ja tą książkę osobiście, powiem Ci tak, namęczyłem się trochę, żeby ją przeczytać, dlatego że, to, że ona jest pisana w formie takiej, nie wiem, rozprawy jakby nauk, naukowej trochę. Jest tutaj sporo tabelek czasami do, do zapoznania się z nimi, jakieś tam wykresy, ale spokojnie jest to, jest to do ogarnięcia również i dla Ciebie. Dlatego, dlaczego mówię, że i dla Ciebie? Bo skoro ja to zrobiłem, to uważam, że tym bardziej Ty to możesz zrobić, a wierz mi, jestem osobą taka, która bardzo stroni od wszelkich rodzajów tam wykresów matematycznych i tak dalej, i tak dalej. Jakby tego nie ogarniam, nie kumam za bardzo i to jest jakby nie moja bajka, tak? Więc ja przebrnąłem przez tą książkę i dlatego do tego Cię zachęcam. To da Ci inne całkiem spojrzenie na zagadnienie multilevel marketingu jako po prostu biznesu, jako zjawiska, jako trendu przede wszystkim biznesowego. I o czym tam jest ta książka? Pomijając słowa wstępu, mam nadzieję, że mi doktor Alina wybaczy, że zdradzam jakby może nie tyle co zawartość tej książki, ale przede wszystkim rozdziały tej książki. Jest, jest to, ona jest podzielona na tak zwane rozdziały, tak? I w pierwszym rozdziale masz coś takiego, co jest to wprowadzenie do zagadnienia zjawiska multilevel marketingu. Chwileczkę, bo ja sobie muszę to na roz-, otworzyć jednak na, na rozdziałach. I w tym rozdziale znajdziesz również takie podrozdziały, przede wszystkim jak pojęcie multilevel marketingu, następnie konfrontacja multilevel marketingu ze sprzedażą bezpośrednią, co jest bardzo ważne, M L M i sprzedaż bezpośrednia wrzucane jest do jednego wora. Sprzedaż bezpośrednia przede wszystkim jest, star-, jest starszą zdecydowanie formą prowadzenia biznesu, czy też sprzedaży, a multilevel level marketing jest młodszą jego formą, formą, formą biznesową. I oczywiście multilevel marketing zawiera elementy sprzedaży bezpośredniej, ale generalnie ma swoją specyfikę i jakby stawianie w jednym rzędzie tych, tych trendów, czy tych kanałów sprzedaży, czy też biznesu, no nie do końca daje dobre rezultaty. Następnie potem mamy porównanie działalności gospodarczej w ramach multilevel marketingu z klasyczną działalnością gospodarczą. Jeśli chcesz wiedzieć przede wszystkim, jeśli chcesz, no, jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego, znaczy po tej lekturze będziesz wiedział, jak rozmawiać z przedsiębiorcami innymi, którzy prowadzą inne po prostu biznesy. Potem jest wieloznaczność pojęć stosowanych w multilevel marketingu. To też jest taka ciekawostka, wiesz, to co, co jest bardzo ważne, więc to, co my w naszym żargonie M L M-owym, jeśli tak mogę powiedzieć, nazywamy, ma całkiem inne znaczenie w środowisku biznesowym czy też ekonomicznym i czasami dochodzi w tym wypadku nie do, do nieporozumień, tak? I o tym właśnie tutaj znajdziesz kilka słów. Następnie drugi rozdział to jest budowa systemów multilevel marketingowych, a mianowicie struktura i tworzenie sieci kontaktów w ramach multilevel marketingu. To może być ciekawe, znaczy jest ciekawe. Potem mamy typy planowych rozwojów stosowanych, planów rozwojowych stosowanych w multilevel marketingu, czyli mówimy tutaj właśnie o planach kariery i tak dalej, i tak dalej. I potem następnie jest omówienie globalnego charakteru systemów multilevel marketingowych, czyli są firmy, które mają zasięg ogólno, e, ogólnoświatowy. Trzeci rozdział doty-, dotyczy stosunku społeczeństwa do zjawiska multilevel marketingu. I słuchaj, tutaj się zaczynają schody, tak? Uwarunkowania negatywnej postawy społeczeństwa wobec zjawiska multilevel marketingu. I nie ma co udawać, prawda tak jest taka, że jest część społeczna, społeczeństwa, która powiedzmy jakby ma małą dozę akceptacji dla multilevel marketingu. Druga rzecz, właśnie w wyniku nieprawidłowego działania co niektórych z nas, ludzie potem, potem nas w tym wypadku akurat tak odbierają, tak? Na tej zasadzie, że powiedzmy mówią M L M nie, nigdy, no way, tak? Na tej zasadzie. A więc nie ma, a więc o tym mówi. I jeśli nie będziemy o tym mówić głośno na przykład, albo nie będziemy zdawać sobie po prostu sprawy, to nie znaczy, że tematu nie ma, że problemu nie ma. Więc ku to twojej rozwadze, drogi liderze M L M-u. Następnie mamy kontrowersje wokół oso-, osobi-, osobliwości multilevel marketingu. No tutaj Alina rozprawia się z pewnymi tam rzeczami. I trzeci podrozdział, tak znaczy druga, trzecia część tego rozdziału to jest multilevel marketing kontra piramidy finansowe. To też działalność piramid finansowych też nam, że tak powiem, wrzuca głazy do naszego ogródka i to też dobrze było, żebyś wiedział, o co kaman, i myślę, że ta lektura bardzo w tym wypadku Ci pomoże. Rozdział czwarty to są uwarunkowania i perspektywy rozwoju multilevel marketingu w gospodarce rynkowej. Jest to transformacja, podrozdział pierwszy to transformacja multilevel marketingu z epoki M L M jeden zero do epoki M L M dwa zero. I to, to jest taka ciekawostka. Książka jest wydana, czyli powiedzmy jak był pierwszy M L M, potem była druga fala, że tak powiem, uzawodowienia i profesjonalizacji tego, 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 tego zjawiska, tego trendu. Książka jest wydana, poczekaj, w dwa tysiące piętnastym roku i mówimy o M L M-ie, o przejściu z M L M jeden zero do epoki dwa zero. I teraz sobie wyobraź, mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty i doktor Alina Vogelgesang już wieszczy, tak, o tym, że idzie albo już jest właściwie M L M trzy zero. I jeśli nie będziesz sobie zdawał z tego sprawy, no to może to rodzić bardzo szerokie konsekwencje dla Ciebie i dla Twojej struktury. W ogóle Są takie, jest, szkole, jest taki szereg szkoleń w całej Polsce na temat rewolucji w M L M trzy zero i uważam, że jako lider powinieneś po prostu z nich skorzystać i zobaczyć, o co chodzi. Ja Ci nic więcej po prostu nie powiem. Potem mamy następnie symulanty i bariery rozwoju multilevel marketingu w gospodarce światowej. Następnie analiza uwarunkowań makroekonomicznych i perspektywy rozwoju multilevel marketingu w gospodarce światowej. Tak, wiem, brzmi to ekonomicznie strasznie, ale tak jak powiedziałem, jeśli chcesz być po prostu, chcesz mieć wspólny język z ludźmi biznesu, to ta książka generalnie jest po prostu lekturą obowiązkową. Rozdział piąty dotyczy lidera, czyli nas w multilevel marketingu. I tutaj yy, poruszane są takie tematy jak cechy i predyspozycje lidera multilevel marketingu, kreatywność, innowacyjność menadżera multilevel marketingu, lider multilevel marketingu w procesie tworzenia relacji z klientem, tak? I podpunkt czwarty, rola menadżera multilevel w działalności sprzedażowej. A więc ta książka o tym mówi. Rozdział szósty dotyczy przede wszystkim społecznej odpowiedzialności biznesu w obszarze, w obszarze multilevel marketingu, czyli jak to się mówi chyba z angielska C S R-u, tak? I tutaj mówimy o, idea, ide, o ideach społecznej odpowiedzialności biznesu w multilevel marketingu, następnie zachowania etyczne i nieetyczne w środowisku multilevel marketingu, bo co trzeba też sobie powiedzieć. Znajdziesz tutaj czasami po prostu informacje o zjawiskach patologicznych, które się dzieją w tej branży. I na pewno dobrze, żebyś sobie zdawał z tego po prostu sprawę. Obszary wewnętrznej i zewnętrznej społecznej odpowiedzialności biznesu w marketingu. Ostatni rozdział, rozdział siódmy, dotyczy percepcji podstawowej działalności w ramach multilevel marketingu. Pod, pod, podrozdział pierwszy jest to adaptacja w koncepcji marketingu mix działalności multimarketingowej. Podpunkt drugi wykorzystywanie możliwości marketingu wewnętrznego w multilevel marketingu. I podpunkt trzeci produkty systemowe w multilevel marketingu. Podpunkt czwarty tworzenie wartości w strukturach multilevel marketingowych. Więc uważam, że to są rzeczy, które będą Ci pomocne w tym obszarze. Następnie potem jeszcze mamy M L M w perspektywie branżowców i obserwatorów i bibliografię. Na końcu, na końcu tej książki są wypowiedzi niektórych właśnie liderów z multilevel marketingu, którzy mówią właśnie M L M w perspektywie branżowców i obserwatorów jednocześnie. I tak jak powiedziałem, jeśli chcesz trochę lepiej patrzeć na to, co, czym się też zajmujesz. Jeśli chcesz znaleźć wspólny język z ludźmi biznesu, to ta lektura jest dla Ciebie obowiązkowa. Oczywiście możesz ją przeczytać lub nie, wybór należy do Ciebie. Ja ją przeczytałem, nie żałuję i do tego Cię również zachęcam. Pozdrawiam Cię serdecznie, Piotr Wojtyna, cześć.